Cześć, dzień dobry, witam Was serdecznie, zapraszam Cię na Clean with Me, wersja niekoloryzowana, czyli ten stan zastany, który tutaj jest, pokażę Wam i doprowadzimy to mieszkanie do stanu użytkowego, a nawet do stanu satysfakcjonującego, który będzie trwał całe 5 minut, w porywach do 10. Ostatnie Clean with Me było dawno temu, ponad pół roku, a ja wiem, że Wy bardzo lubicie te filmy, bo one motywują, a ja przy okazji postaram Wam się przekazać jakieś fajne triki, wskazówki, no i oczywiście te motywacje. Sytuacja jest o tyle inna, że znajdujemy się w zupełnie innej przestrzeni, o wiele, wiele mniejszej. Też mamy o wiele, wiele mniej rzeczy tutaj. Natomiast pokażę Wam, jak ja sobie radzę albo nie radzę w mieszkaniu. Mieszkanie ma ogromne plusy, na przykład to, że ogarnia się je szybko, przestrzeń jest mała, no ale prawda jest taka, że tu się czegoś nie sprzątnie, tu się coś odłoży, tu się rzuci i już wizualnie jest gigantyczny bałagan, bo na większej przestrzeni rozkłada się to trochę inaczej. No ale właśnie, chodźcie, posprzątamy, pokażę Wam, jak się tu odnajduję, może jakieś triki, może jakaś organizacja przy okazji. Zabieramy się do pracy, bo to nie ma na co tracić czasu. Myślę, że tak 2 godzinki, patrząc na to, jaki jest bałagan tu, i mamy zrobione. Czy długo? No, w domu to zajęłoby około 4, w mieszkaniu, tak jak mówię, no jest nieco szybciej, także do dzieła. Dodatkowo mamy jutro z rana gości, więc trochę tę przestrzeń trzeba będzie jakoś przygotować pod nich. No, to jest sporo do zrobienia. Dobra, szafa nie wygląda najgorzej, tutaj kilka rzeczy do poukładania i lecimy dalej. A właśnie, jeżeli macie problemy z organizacją szafy, nie macie półek, brakuje Wam czegoś takiego, żeby właśnie na przykład t-shirty odkładać, to ja polecam Wam takie półki, o Ikea czy inne tego typu sklepy, Jysk, zawiesza się to na drążek i już mamy półeczki i organizacyjnie wypada to o wiele lepiej. Szafy o dziwo były całkiem czyste, <laughs> nawet mnie to zdziwiło, bo czasami wiecie, jak wrzucam, wrzucam, żeby nie było na zewnątrz, więc zabieram się za łazienkę. Tu już jest trochę gorzej, no bo też znowu mało miejsca, 5 rzeczy odłożonych nie na miejsce, jest chaos. Natomiast w czasie, kiedy będę sprzątać blat i kosmetyki, to już sobie przygotuję toaletę i kabinę prysznicową. To nie jest super najlepsze do kabiny prysznicowej, ale co tam ma schodzić, schodzi. No i ja oczywiście używam bardzo, jak się okazuje, kontrowersyjnej pasty The Pink Stuff, która u niektórych sprawdza się genialnie, a u niektórych w ogóle nie działa. Co mnie, szczerze powiedziawszy, dziwi, ale z drugiej strony może sobie tak wnioskuję, że po tej nazwie niektórzy oczekują więcej, to jest miracle, którzy jakiegoś cudu oczekują. Nie, ona doczyści pięknie właśnie dół kabiny prysznicowej, umywalkę, blaty, buty, szafki i tak dalej, ale też nie oczekujmy od niej jakiegoś cudu. Mleczko pewnie jakieś z taką drobną mikrogradacją sprawdzi się podobnie, ale ona mi się super sprawdza, cenowo wychodzi fajnie, jest wydajna, jest multifunkcyjna, więc ja lubię, używam I tyle. I pracuję bez rękawiczek i teraz wszyscy mogą na mnie krzyczeć, ale ja muszę mieć czucie w palcach, moi drodzy, bo jak tego czucia nie mam, to nigdzie nie zajdziemy. Nigdzie. Czy jest ktoś w tym teamie? Mam nadzieję, że tak. Dobra, lecimy z łazienką, jest malutka, więc idzie na szczęście szybko. A jeśli chodzi o kabinę prysznicową, to pamiętajcie też o najlepszym jej przyjacielu, czyli ściągaczce do wody. No i najważniejsza rzecz, jeżeli chodzi o sprzątanie, zwłaszcza łazienki, bo tu jest lustro, tu jest o taki lustrzany przycisk, tu jest szyba prysznicowa, to ściereczka z Viledy. Przywiozła mi moją mama z Polski, bo tej nie mogłam tutaj znaleźć, a jednak ta żółta jest najlepsza. I nie zostaną Wam smugi tutaj, nie zostaną Wam palce tutaj i na lustrze też nie będzie smug. Następnie zabieram się za sypialnię i chociaż wygląda tutaj tragicznie, to wcale tak nie jest, bo po prostu, tak jak mówię, wystarczy odłożyć rzeczy na miejsce, w którym powinny być. Jeśli chodzi o małe przestrzenie, na pewno super rozwiązaniem to jeżeli się urządzacie, wprowadzacie do małego mieszkania, po prostu do mieszkania, bo myślę, że w każdym mieszkaniu to jest cenne rozwiązanie. Łóżko z szufladami, albo wrzucamy tu pościel, albo zapasową pościel dla gości, albo po prostu robimy z tego jakąś tam użytkową szufladę. My dokładnie to samo łóżko, ono się chyba nazywa Brimnes?
Z IKEA mieliśmy w Irlandii i też byliśmy z niego zadowoleni, no bo tu są cztery solidne, wielkie szuflady. Hania też ma w pokoju fajne rozwiązanie, także Wam pokażę. No, a tu muszę sobie poukładać, bo tu mam taką szufladę piżamy, rzeczy po domu i rzeczy do ćwiczeń. No, szafa nie jest za duża, więc naprawdę tym się tutaj ratujemy. Tam mam jakiś sprzęt, tu z drugiej strony są szuflady mojego partnera, także naprawdę super rozwiązanie przy mniejszych przestrzeniach. No i kiedy już widać tutaj podłogę, to odkurzanie, czyli ostatni etap, przedostatni, bo jeszcze mycie podłóg. Dyson od grudnia z nami, od połowy grudnia, czyli ponad miesiąc i sprawdza się świetnie. Nie mam mu absolutnie nic do zarzucenia, oby tak dalej. Także no jest genialny. Nic mi tak nie odkurzało do tej pory chyba jak Dyson. Świetnie też długo trzyma bateria i można sobie kupić trzymadełko do przycisku, jeżeli kogoś drażni trzymanie przycisku, bo macie te starsze modele, gdzie przycisk się nie blokuje. Jeżeli chodzi o mycie podłóg, to na takiej małej przestrzeni bezproblemowo używa mi się płaskiego mopa, szybko, sprawnie, tradycyjnie. Tak mało miejsca mamy, a udało mi się wygospodarować całą szufladkę dla gości. Także tak jak powiedziałam, jeszcze jakieś przygotowania pod gości będą, więc wszystko ładnie tutaj. Jeszcze damy im suszareczkę i gites. Już nieraz Wam opowiadałam o tych zapachach do prądu z Bath & Body Works. Uwielbiam je, tu mi się właśnie skończył, więc wymieniam na nowy, idealnie na przyjazd gości.
Przede mną zdecydowanie najtrudniejsze zadanie dzisiaj, czyli pokój dziecięcy. Generalnie pokój dziecięcy <laughs> zawsze jest najtrudniejszy, bo na najwięcej ma gratów. A Hania mi nie pomaga, ponieważ nagrywam film, więc ją oddelegowałam. I to jest przestrzeń, którą chcemy przygotować dla gości. W sensie tu ich podejmiemy, tutaj będzie ich pokoik, więc tym bardziej trzeba się do tego sprzątania przyłożyć. No to zaczynamy. Tu Wam kilka trików organizacyjnych fajnych pokażę. Przede wszystkim należy do nich łóżko i od tego zacznijmy, od pokazania Wam szuflad i pozbierania przy okazji tego, co do tych szuflad należy. A mianowicie w pokoju Hani jest takie fajne łóżko, które ma dwie duże, może nie duże, dużo mniejsze niż tamtej sypialni, no ale jednak spore szuflady, a tu jeszcze, słuchajcie, jest wyciągany drugi materac. Co prawda on jest trochę za duży do tego łóżka, więc ciężko go wyciągnąć, ale to wszystko wyjeżdża. Dzięki temu można podejmować większą ilość gości. Mamy dwa pojedyncze single łóżka. Także to jest super, to też jest łóżko z Ikei, bo zobaczcie, śpi dziecko, śpi ktoś jeszcze, zawsze może tutaj na przykład koleżanka na nocowankę przyjść. No i jeszcze są dwie szuflady na organizację zabawek, także to jest coś wspaniałego. No a ja zabieram się właśnie za ogarnianie tutaj tego laleczkowa. Już go tutaj nie segregujemy, po prostu całe tutaj zrzucamy. Kolejnym fajnym rozwiązaniem są takie wielofunkcyjne mebelki. My tutaj mamy chyba akurat z Action pufę do siedzenia, na której tam można sobie przycupnąć. Pewnie to jakąś ograniczoną wagę ma, ale można. I tutaj Hania trzyma sobie wszystkie swoje pluszaki. Dwa w jednym, pluszaki zrzucone, nic nie widać, ładnie wygląda. No i jeszcze pełni funkcję właśnie jakiegoś takiego taboreciku. Czasami też potraktuję go jako stolik, także bardzo fajna rzecz właśnie jak się nie ma za dużo miejsca.
Oczywiście w dniu sprzątania wstawiam też pranie. No wiadomo, robię to też jeszcze 4 inne razy w tygodniu, <laughs> natomiast tak jak widzicie tutaj praleczka już uszykowana. Następnie rozpakować zmywarkę, wszystko na miejsce, no i ogarnianie kuchni. Na szczęście kuchnia jest tutaj mała, ale oczywiście, tak jak już mówiliśmy, ma to swoje plusy i minusy, ale w miarę szybciutko się ogarnia. Śmieci z blatów, kilka naczyń, wszystko poukładać na miejsce, przejrzeć lodówkę, przejrzeć szafki, umyć zlew i w zasadzie tyle. Gotowe. Jako że tu jest bardzo dużo okien, w zasadzie ściany są oknami, no to wszystko się łapkuje, dzieci, koty i tak dalej, więc trzeba to też koniecznie co tydzień minimum przetrzeć.
No i ostatni etap, który zwieńcza całe dzieło, czyli oczywiście odkurzanie, no i mycie podłogi. Voila, gotowe. No i to by było na tyle. Porządek na 5 minut zrobiony. Nie no, za każdym razem sobie obiecuję, że będę odkładać rzeczy na miejsce. Ale wiecie, jak to jest w takim codziennym biegu? Nie zawsze te rzeczy na miejsce da się odłożyć, bo szybko, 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 szybko. Ale posprzątane. No i tak właśnie się tutaj odnajdujemy. Jakoś się odnajdujemy. Dajcie znać, czy Wy macie jakieś fajne triki i patenty na organizację i sprzątanie takich małych przestrzeni. Plusów jest takich dużo, że nie trzeba właśnie tych wszystkich kurzy. Podłoga to całkiem mały metraż. Fajnie, szybko idzie. Jakby ktoś pytał, ile to jest metrów, nie mam pojęcia. Było chyba, że koło 70, ale wydaje mi się, że jednak trochę mniej. W każdym razie posprzątane, bardzo się cieszę. Oby się to utrzymało. Mam nadzieję, że jakieś rady i przede wszystkim motywację tutaj dla siebie znaleźliście. Ja póki co dziękuję Wam bardzo za uwagę. Pozdrawiam i do zobaczenia.